Sernik bez pieczenia Śnieżny Puch to hit na każdym stole. Delikatny, kremowy, aksamitny, z chrupiącą warstwą kokosową to połączenie idealne. Spróbuj go u siebie w kuchni i napisz w komentarzu, jaki sernik lubisz najbardziej. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Zaczynajmy!
Galaretki cytrynowe rozpuszczam we wrzącej wodzie i odstawiam, aż zaczną tężeć. Na rozgrzanej patelni rozpuszczam masło, dodaję do niego cukier oraz wiórki kokosowe. Prażę je kilka minut na małej mocy palnika, aż wiórki nabiorą złotego koloru. Dno formy 20 na 20 cm, wyłożonej papierem do pieczenia, wypełniam herbatnikami i odstawiam formę na bok. Schłodzoną śmietankę oraz cukier puder ubijam na gęsty krem. Następnie stopniowo łyżka po łyżce dodaję twaróg z wiaderka, cały czas mieszając. Gdy składniki się połączą, dodaję do nich tężejącą galaretkę i dokładnie mieszam, aż składniki dobrze się połączą. Gotową masę serową przelewam do formy i wyrównuję ją łyżką. Górę ciasta dekoruję posypką kokosową. Sernik wstawiam do lodówki na kilka godzin, aby masa stężała. Gotowy sernik kroję na mniejsze porcje i podaję. Napisz w komentarzu, jaki serniczek lubisz najbardziej. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Smacznego!